Cześć, tu Justyna, a to sto dwudziesty odcinek słuchowiska Pogadajmy o życiu. Dzisiaj zapraszam Was na dalszą część Waszych opowieści o świętach, historii z nich z-, mle, historii z nimi związanych i na kolejne historie, które zostaną przeze mnie wyróżnione i nagrodzone. Cześć, tu Justyna, a to sto dwudziesty odcinek słuchowiska Pogadajmy o życiu. Dzisiaj zapraszam Was na dalszą część Waszych opowieści o świętach, historii z nimi związanych i na kolejne historie, które zostaną przeze mnie wyróżnione i nagrodzone. Tosia. Nigdy nie przepadałam za świętami. Do teraz czuję ogromny strach, kiedy się zbliżają. Z powodu rozwodu rodziców i ich walki o to, gdzie ja w te święta mam być i co robić, nie były one nigdy dla mnie magiczne. Jako dziecko miałam zawsze dwie wigilie. Pierwszą z mamą i rodziną z jej strony, na której musiałam szybko jeść i szybko dzielić się opłatkiem, bo drugą część wieczoru spędzałam u taty i u jego części rodziny. Tam z kolei stresowałam się tym, że znowu jestem tak późno, oni już w sumie skończyli. No, tragedia. Po mojej i mamy przeprowadzce oraz śmierci dziadków, jej rodziców, święta stały się jeszcze gorsze. Wigilia z mamą gdzieś u obcych, sąsiedzi, przyjaciółki mamy, a rankiem w pierwsze święto już pociąg do taty. I tak to w sumie wygląda do teraz. Ale, ale, tu miało być o tych magicznych wspomnieniach. Dla mnie takim wspomnieniem jest wigilia, podczas której zrozumiałam, że nie potrzebuję pięknych, wystawnych, pachnących piernikami świąt z całą wielką rodziną przy jednym stole. W zeszłym roku zostałyśmy z mamą w domu. Zrobiłyśmy pierogi, jakąś rybkę, kapustę, podzieliłyśmy się opłatkiem, wymieniłyśmy się prezentami, po czym wsunęłyśmy się w piżamy i w łóżku pod kołdrą piłyśmy gorący barszcz i oglądałyśmy film. I to właśnie były moje idealne święta. Razem, w spokoju i wreszcie bez stresu. Karina. Moje ukochane święta. dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące szóstego roku. Wówczas ja, siedemnastolatka, po paru godzinach w takiej weekendowo-świątecznej pracy w drogerii przyszłam do dziadków, babci Irenki i dziadka Jurka. Przyszłam jak co roku od czasów, kiedy zaczęłam być taka na tyle duża, żeby w jakiś sposób się przydać w tej świątecznej krzątaninie. I jak co roku, do tej pory, dziadek leżał w łóżku i przywitał mnie śpiewając kolendy. Babcia oczywiście w kuchni. Obecność dziadka i te kolendy były ogromną radością, dlatego że do ostatniej chwili nie było wiadomo, czy będzie mógł być z nami w te święta. Od dwóch, trzech tygodni przebywał w szpitalu. A bez niego przecież co to za święta?
A jednak się udało. Tamtego roku wszyscy razem, około piętnastu osób, spotkaliśmy się przy wigilijnym stole u dziadków, co nie zawsze było tak oczywiste. Kuzyni mieli już swoje rodziny, inne wigilie, na których też musieli się stawić. Ja z moimi rodzicami i bratem też byłam wtedy jeszcze u drugiej babci. Jednak wtedy każdy jakoś albo zaczekał, albo troszeczkę wcześniej uciekł z tej poprzedniej wigilii. Ale to były piękne święta, bardzo radosne, niezwykle rodzinne, wyjątkowe i tą wyjątkowość czuliśmy wszyscy, dzieląc się opłatkiem, odpakowując prezenty, śpiewając kolędy w tej czteropokoleniowej rodzinie. Dla mnie ta wigilia to szczególny dzień, bo rozmawiałam wtedy z moim ukochanym dziadkiem ostatni raz. Dziadkiem, który wspólnie z babcią miał szczególny wkład w moje wychowanie, który jak nikt inny nigdy nie przestał we mnie wierzyć, który czytał mi lektury, kiedy ja byłam na to zbyt leniwa. Cztery dni później dziadek zmarł, miał białaczkę. Wtedy w tą piękną wigilię nikt z nas o tym nie wiedział, z wyjątkiem wujka, starszego brata mojej mamy. Nikomu nie powiedział, ale chyba nikt nie miał mu tego za złe. A ja jakiś czas po jego śmierci i utracie jednej z najważniejszych osób w moim życiu napisałam wiersz, w którym zawarłam krótko wszystko to, co czułam, co pamiętałam i co kojarzyło mi się z tym dniem, między innymi to. I nawet śnieg spadł tylko po to, żebyś go zobaczył ostatni raz. Bo w dniu śmierci dziadka padał śnieg. Chyba pierwszy raz tamtej zimy. I już zawsze będę wdzięczna za to, że tak mogły wyglądać tamte święta. Na pewno najbardziej wyjątkowe, jakie pamiętam. Kamila. Moje najlepsze wspomnienie ze świąt jest dość odległe. Ulokowane gdzieś w latach dziewięćdziesiątych, późniejszych, kiedy Boże Narodzenie spędzaliśmy całą dosłownie wtedy familią, około trzydzieści osób. Dużo dzieci, wielki, okrągły stół, którego nie zapomnę do końca życia. Pachnąca świeża choinka i ten niesamowity klimat. Rodzinny. Taki, który czuje się i wiem, że w dzisiejszych czasach już się nie powtórzy. Ale wspomnienia zostają na zawsze. Potem tak wyjątkowe święta nastąpiły dopiero w zeszłym roku, kiedy dane nam było spędzić je we trzy z naszym świeżo upieczonym synkiem. W tym roku natomiast pierwszy raz czuję, że przeżywam ten czas oczekiwania świadomie, z wielką radością i wzruszeniem. Własna rodzina jednak zmienia wiele. Jasia. Dla mnie święta Bożego Narodzenia umarły wiele lat temu wraz ze śmiercią mojej starszej córki. Myślałam, że tak już zostanie. Los zadecydował inaczej. W dwa tysiące dziesiątym roku otrzymałam najpiękniejszy prezent od życia. W tym dniu, w czasie kiedy wszyscy czekający na wigilijną kolację zasiadali do stołu, urodziła się moja wnuczka. To wydarzenie sprawiło, że znowu potrafię znaleźć radość z tego dnia i przypomniałam sobie, czym są święta.
Iwona. Moja historia miała miejsce w Wigilię i to chyba jedyne, co łączy ją ze świątecznym klimatem. Było około dwunastej trzynastu, kiedy podczas tradycyjnej krzątaniny zaproponowałam mamie, że umyję samochód, żeby jechać czystym i lśniącym na pasterkę. Było dość ciepło, więc latanie z wężem ogrodowym nie jawiło się jako problem. Mówię. Mamo, wyprowadź auto, to je umyję. Masz to kluczyki, wyprowadź sobie, powiedziała mama. Nie byłoby w tej wymianie zdań niczego dziwnego, gdyby nie fakt, że nie miałam prawa jazdy. Ba! Nawet nie próbowałam nigdy swoich sił za kółkiem i samo ruszanie kierownicą napawało mnie lękiem, że jakimś cudem samochód odjedzie, a w nim ja, nie potrafiąca nim sterować. Byłam już powyżej osiemnastego roku życia, ale jakoś nigdy się nie złożyło, żeby umiejętność prowadzenia samochodu nabyć. No chodź, pokażę ci. No to ahoj przygodę, pomyślałam. Jedziemy z tym koksem. Nauczę się wreszcie, po co ten trzeci pedał obok gazu i hamulca, a zaraz po świętach pójdę do O S K doskonalić swoje świeżo nabyte umiejętności. Siadaj, otwórz okno, a ja ci będę mówić co i jak. A nie lepiej, żebyś siadła koło mnie, mamo? Siadaj, siadaj, dasz sobie radę. Siadłam. Mama kuka przez okno i instruuje. Wsteczny, sprzęgło, gaz, ale lekko, pyk, pyk, pyk i jadę. Jadę! Naprawdę jadę samochodem. Sama cofam sobie w garażu na podwóreczko. Wszystko elegancko, jak tylko może być. Poczucie badasowości ustąpiło przerażeniu, gdy minęłam docelowe miejsce, w którym planowałam polerować naszego diesla. Jechałam dalej, tyłem. Nie wiedziałam, jak się zatrzymać. Mama zauważyła, że jej dziecko oddala się powoli, ale nieubłaganie. I krzyknęła zatem, zdejmij nogę! No to zdjęłam, z gazu. A samochód jak jechał, tak jechał. Skąd mogłam wiedzieć, że chodziło o to tajemnicze sprzęgło, które dla mnie było większą zagadką niż spalone i znikające z mojej skrytki słodycze razem wzięte? Dobra, dojadę do bramy, to się zatrzyma, pomyślałam. Najwyżej się trochę pognie. Jakie było moje zdziwienie, gdy leciwy Seat Cordoba bez problemu staranował bramę, otwierając ją szeroko, a sam, a właściwie nie sam, bo ze mną w środku, wyjechał na ulicę i zatrzymał się parę metrów dalej, po drugiej stronie jezdni, na drzewie, które rosło przed rowem koło domu sąsiada z naprzeciwka. Jemu zawdzięczam, że do tego rowu nie wyjechałam. Wszystko to na wstecznym, tył do klepania. Wtem ulicą przejechała ciężarówka. Dobrze, że nie chwilę wcześniej. I na tę pasterkę poszłyśmy z buta. Jaka wigilia, taki cały rok, więc dla bezpieczeństwa nie zapisałam się na prawko. Ani w kolejnym roku, ani w kolejnych kilku. Do tej pory przynajmniej raz w miesiącu śni mi się, że jadę samochodem, ale nie umiem go prowadzić, nie potrafię się zatrzymać albo włączyć kierunkowskazu. Ale spokojnie, nie mam traumy. Wręcz przeciwnie. Jakkolwiek dziwnie to może zabrzmieć, miło i często wspominam mój krótki, lecz intensywny incydent z nauką jazdy.
Marta. Dziękuję za wspaniały cykl świąteczny. To dla mnie niesamowita radość, gdy wiem, że inni tak samo mocno jak ja i ty kochają święta Bożego Narodzenia. Pokochałam je dzięki mamie i babci ze strony taty. One zawsze umiały nadać tym dniom wyjątkowości oraz niesamowicie ocieplić atmosferę, a większość z nas przyzna, że przed Wigilią jest ona zwykle mocno nerwowa. Ciepło domowego ogniska jest dla mnie największym skarbem. Teraz, gdy mieszkam z moim partnerem, to ja staram się, aby nasze święta były wyjątkowe i rodzinne, mimo iż żyjemy tylko we dwoje. Na szczęście mam to w genach. Co roku cieszyło mnie to, że w pierwszy dzień świąt spotykaliśmy się w gronie najbliższych u babci i dziadka, którzy tego dnia obchodzili również rocznicę ślubu. Są to moje najpiękniejsze wspomnienia. Gdy ja i moje kuzyni mogliśmy beztrosko się bawić oraz cieszyć się z otrzymanych upominków. Potem już nie było tak miło i lekko. Życie każdemu z nas przynosiło różne niespodzianki, które zdarzały się być nieprzyjemne. Gdy miałam dwanaście lat, odszedł mój tato, zmarł tragicznie i ta nagła śmierć podzieliła naszą rodzinę. Ale dzięki babci zawsze mogłam liczyć na to, że tego jednego dnia uda nam się spotkać i zapomnieć na trochę, co było przyczyną naszej rozłąki. W sierpniu dwa tysiące siedemnastego roku odszedł nasz dziadziuś. Pękło mi serce. Kochana babcia wytrwała bez niego jedynie osiemnaście miesięcy. Dołączyła do swojego ukochanego męża w rocznicę ślubu. Wiem, że jeszcze ich spotkam. Tęsknię. Dziękuję za wszystko, czego mnie nauczyli. Katarzyna. Najbardziej święta odczułam, będąc dziesięć tysięcy kilometrów od rodziny. Kilka lat temu wyjechałam do pracy do Kolumbii. Klimat w grudniu był dość ciepły, zero szans na śnieg. Wszędzie poubierane palmy zamiast choinek. Nikt nie znał karpia ani uszek. W dzień Wigilii uciekałam myślami od domu, bo na samo wspomnienie, że nie będzie mnie na kolację z rodziną, miałam gulę w gardle. Ogarnęłam zakupy ze współlokatorką, rozsiadłyśmy się w kuchni i wtedy Lina rzuciła: to teraz się rozchodzimy do pokojów, zapalamy dwanaście świeczek i modlimy się o lepszy rok. Jako największy sceptyk świata pomyślałam, że to totalnie głupie, no ale dobra. Rozstawiłam te świece, siedzę i czekam. Puściłam sobie polskie kolędy w słuchawkach i tak się rozryczałam. Przeprowadziłam rozmowy z rodziną w głowie. Życzyłam każdemu tego, co zawsze chciałam życzyć od serca. Każdemu powiedziałam, jak bardzo ich kocham. Siedziałam, w uszach przybieżeli, a ja wyję. Dodatkowo tydzień wcześniej dowiedziałam się, że mam cukrzycę, także refleksji miałam dużo. Nigdy wcześniej nie przeżyłam tak mistycznej wigilii. Nigdy później nie bałam się już składać życzeń od serca. Ta samotna wigilia bardzo mnie odmieniła. Nie jest to łatwe, ale spędzenie świąt bez rodziny i bez szans na zobaczenie jej to jedno z doświadczeń, które otwiera na nowe. To była prawdziwa magia świąt. Prawdziwy moment, aby dostrzec, co się ma w życiu i za co można dziękować innym codziennie. No i spoko, że nie zalałam podłogi woskiem.
Marta. Zaczynając moją historię, chciałabym tylko zaznaczyć, że było to jakieś piętnaście lat temu, a ja wracając myślami do tamtych świąt nadal mam łzy w oczach, a głos się łamie. Gdyby to był konkurs na to, kto pierwszy się rozpłacze, to zapewne bym wygrała, szybko wracając do tamtego dwudziestego czwartego grudnia. Miałam około dziewięć lat. Może trochę więcej, może trochę mniej. Ten wigilijny dzień był najwspanialszym dniem wigilijnym, ale nie ze względu na prezenty, jakie dostałam, a ze względu na to bardzo mało prawdopodobne zdarzenie. Posłuchajcie. Mam o dwa lata młodszą siostrę, która w opisywanej sytuacji miała około sześciu, może siedmiu lat. Chorowała na astmę i nadal choruje, tylko że wtedy te ataki były bardzo częste i bardzo intensywne. Biedna od tych wenflonów miała całe rączki pokłute, bo często leżała w szpitalu, około trzydziestu kilometrów od mojej miejscowości. A jak w szpitalu leżała moja siostra, to razem z nią moja mama. Był dwudziestego trzeciego grudnia, przygotowania do świąt idą pełną parą, ubieramy razem z tatą choinkę, mama piecze ciasto, a babcia z dziadkiem jak zwykle sobie dogryzają. Chciałabym tylko zaznaczyć, że te piętnaście lat temu nie wiodło nam się najlepiej. Tato pracował po dwanaście godzin, żeby moja mama mogła na spokojnie opiekować się nami, a w szczególności moją siostrą. Mieszkaliśmy w mieszkaniu komunalnym, które wymagało remontu, na które nie było pieniędzy. Ale mieliśmy siebie i to było najważniejsze. Domyślcie się tylko, że chora na astmę siostra, a mieszkanie, w którym na zimę nie tylko wychodziła wilgoć, nie idą razem w parze. Zapomnijcie również o ogrzewaniu centralnym, zamiast niego w rogu pokoju stał piec kaflowy. Stary piec kaflowy. Nagle moja siostra dostała silnego ataku astmy. Karetka, panika i szpital. Pomyślałam, aha, to znowu mojej mamy i siostry nie będzie na święta. Pamiętam, mieliśmy wtedy białego malucha. Tato czym prędzej tym szrotem za karetką jechał, z torbami najpotrzebniejszych rzeczy, a ja stałam obmotana świątecznymi światełkami. Bardzo przerażona i bardzo przygnębiona. Kiedy tato wrócił po kilku godzinach, dokończyliśmy ubierać tę choinkę, ale już w nie takich świetnych nastrojach jak rano. Choinka pięknie pachnie, ciasto też, jednak to już nie to samo bez nich. Wykąpałam się, wskoczyłam do łóżka i coś we mnie pękło. A że tata nie widział, to się popłakałam. Że kolejne święta spędzamy sami. Tak, to nie stało się pierwszy raz w święta. Poprzednio wielkanocne było prawie to samo. Marzyłam tylko, aby przytulić mamę i wiedzieć, że w naszym pokoju śpi także Jula. Bezpieczna, zdrowa. Myśleć o tym, jak jutro razem otworzymy prezenty, jak zwykle w pięknych sukienkach, pięknie uczesane i radosne. Czy tak się stało? Nadszedł dwudziestego czwartego grudnia. Babcia robi uszka, pierogi i barszcz. Nagle widzę, że kilka z nich wkłada do plastikowego pojemnika. Barszcz wlewa do niebieskiego termosa, oczywiście dla mamy i siostry. Pomyślałam wtedy, że skoro babcia pakuje jedzenie do pojemników, to na pewno mama nie wróci z siostrą do domu. Kurde, ten atak musiał być naprawdę groźny i Jula musi zostać kolejne dni na obserwacji, pomyślałam. Tato zabrał te pojemniki. Mnie oczywiście nie mógł zabrać na oddział dziecięcy, Bo nie wpuszczali. Zrobiłam laurki świąteczne dla mamy i siostry. Tato je spakował i pojechał. Pamiętam, że babcia mnie pocieszała. Grałyśmy w gry i piłyśmy herbatę z miodem i z cytryną. Tak naprawdę to wcale mi to nie poprawiło humoru. Udawałam tylko, żeby babci przykro nie było. Minęła godzina, druga, trzecia. Zbliżała się prawie siedemnasta. Przyszedł wujek, ciocia i kuzyni. Ja oczywiście pani domu, rozkładam talerze, widelce, noże układam, kubeczki. Do dziś tak jest. Nagle otwierają się drzwi i wchodzi mój tato, który powiedział: Marcia, zobacz, kogo ci przywiozłem. Ku mojemu ogromnemu zdziwieniu do mieszkania wchodzi Jula i mama. Do dziś nie wiem, jak to się stało, bo przecież tato wziął jedzenie dla nich. Myślę, że pewnie sam nie wiedział, że lekarz je wypisze. Dodam też, że telefon w mojej rodzinie miała tylko babcia i mama nie pamiętała numeru, aby przekazać nam informację, że wyjdą szybciej. Pomyślałam, ty głupia Marto, czemu zawsze myślisz negatywnie? Zobacz, tyle smutku, który był zupełnie niepotrzebny. Wiem, może to magia. Do dziś tak myślę. Ale wyobraźcie sobie mnie, dziewięciolatkę, która na święta dostała nie zabawki, nie słodycze, a mamę, siostrę i tatę w komplecie przy jednym stole. Do dziś żadne prezenty wigilijne nie pobiły tego uczucia, które mi wtedy towarzyszyło. Ze łzami w oczach rzuciłam się w ich objęcia. Dla mnie rodzina, ich uśmiechy, ich towarzystwo, ich zdrowie jest najważniejsze. Najważniejsze. Wesołych świąt wszystkim. Moje z rodziną w komplecie takie będą. Zdjęcie przedstawia mnie cieszącą się na przyjście mojej siostry na świat. Dodaję je, bo jest moim ulubionym i uważam, że gdyby kiedykolwiek Julii zabrakło w jakimś momencie mojego życia, to nie mogłabym tego momentu celebrować w stu procentach. Kocham cię, siostro. Każdego dnia bardziej. Jestem z ciebie cholernie dumna. Wesołych. Aisza. Oto moja historia z Wigilii około dwóch, trzech lat temu. Niestety z wcześniejszego okresu mojego życia jakoś nie pamiętam nic szczególnego. Mieszkam w małym mieście w bloku na pierwszym piętrze, po sąsiedzku, na trzeciej klatce, również na pierwszym piętrze, po tej samej stronie od kilkunastu lat mieszkała moja ciocia, chrzestna mamy, w podeszłym wieku. Zmarła w zeszłym roku, mając dziewięćdziesiąt dwa lata. Wraz ze swoim synem, sześćdziesięciokilkuletnim, troszkę niesamodzielnym kawalerem. Żyliśmy sobie tak w symbiozie po sąsiedzku, zapraszając się na każde święta i pomagając sobie wzajemnie. Ciocia praktycznie nie wychodziła z domu, nie robiła sama zakupów i tak dalej. Wigilia to jedyny wieczór w roku, kiedy wychodziła do nas na kolację dwie klatki obok. Na gorące zaproszenie moich rodziców, którzy pomagali jej się ubrać, umyć i przyjść. Ciocia fizycznie była bardzo sprawna, jak na swój wiek.
Kolacja wigilijna. Mój tatuś, rozkręcając się, polewa cioci trzeci kieliszek nalewki i ucieszony, że jej smakuje, pomimo srogiej miny mamy, ucieszony wznosi toast z ciocią, która opowiada historię swojego życia, oczywiście po kilka razy. Zapomina też czasami, jak mam na imię lub kim jestem. Po około półtorej godziny, kiedy wieczerza wigilijna dobiegła końca, ciocia wstała, zaczęła nam pakować jedzenie ze stołu, podała nam nasze płaszcze z naszych szaf, otworzyła drzwi na klatkę schodową i powiedziała, żebyśmy się już zbierali, bo późno i dziękuję za gościnę, bo ona sama chce się położyć. I tak przez mojego ojca, który miał niezły ubaw z tej sytuacji, wstaliśmy na klatce schodowej przed własnymi drzwiami w kapciach, bo ciocia pomyliła mieszkanie i wyprosiła nas z gościny, nie pamiętając, że to ona jest w gościnie. Pozdrawiam. No dobra, ale co <laughs> zrobiliście? Weszliście potem do tego mieszkania? Czas na najprzyjemniejszy moment, czyli ogłoszenie zwyciężczyń tego odcinka. I pierwszą historię, która wygrywa, usłyszeliście już na samym początku. To historia Tosi Kwiatkowskiej o jej świętach, które były kompletnie bez napinki, w łóżku z mamą, gdzie oglądały film i piły barszcz. Bardzo mi się to spodobało. Kolejna historia to historia Kariny Kulpińskiej i jej opowieść o ostatnich świętach z dziadkiem. Ta historia totalnie chwyciła mnie za serce. I na koniec Siostrzana miłość w wykonaniu Marty May. I to też historia, która chwyciła mnie za serce, więc dziewczyny, jeżeli słuchacie mnie, ja jeszcze wam napiszę w komentarzach, to wyślijcie mi proszę swoje dane do wysyłki prezentu świątecznego na maila sluchowisko małpa pogadajmy o życiu kropka p l i możecie w tytule napisać yy, chyba historia świąteczna albo na przykład opowieść wigilijna. Będę wiedziała, że to chodzi o was. Serdecznie wam gratuluję, a już jutro zapraszam was na kolejne historie, które będą nagrodzone. I jutro też ogłoszę nowy cykl w ramach Castmasu, który będzie też dla was, myślę, okazją do tego, żeby sprawić komuś radość. Dobra, już wam powiem. Będzie to koncert życzeń. <laughs> Dobra, do usłyszenia, do jutra. Pa!